Cześć! Bartek Urban, zapraszam do testu Volkswagena Transportera. Volkswagena Transportera można spokojnie nazwać już mianem legendy. I to legendy, która trwa od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, bowiem w listopadzie tego właśnie roku auto zostało po raz pierwszy zaprezentowane. I w sumie nie wiem, czy jest większą osobową legendą, czy jednak dostawczo-budowlaną. Jest nawet sporo żartów, że aby otworzyć firmę budowlaną, potrzebujesz między innymi T cztery, czyli czwartej generacji transportera. Coś w tym jest, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na budowach, zwłaszcza polskich, faktycznie bardzo często stoi T cztery. Ale to nie przypadek, bo te auta są uważane za pancerne. Dzisiaj stoję już przed szóstą generacją transportera i to po lifcie, więc fachowo jest to wersja sześć kropka jeden. I jak widzicie, jest to odmiana dostawcza, czyli krótka kabina z przodu i paka na tyle. Taka odmiana nazywa się fachowo furgon. W ogóle to może mieć furgon, czyli taką dostawczą wersję, transportera skrzyniowego, czyli taki jakby dostawczy pick-up, a także osobowego transportera kombi. Z tym, że to jest transporter kombi, a jest też multivan kombi, który również jest osobowy. Multivan jest jednak taki bardziej, no jakby luksusowy, a transporter to taki typowy wół roboczy. Co zresztą widać po testowanym egzemplarzu. Tutaj nie ma miejsca na wizualne fajerwerki. Nawet koła mają proste dekielki i to wszystko. Ma być tanio, prosto i solidnie. W zasadzie to jedyny akcent, nieco taki bardziej fikuśny, to ten napis transporter wychodzący z przednich świateł. I to wszystko. Czyli w odmianie furgon mamy krótką kabinę i reszta to paka zabita blachą. Transporter furgon występuje w dwóch długościach oraz dwóch wysokościach. Podstawowa długość to cztery tysiące dziewięćset cztery milimetry, a dłuższa ma pięć tysięcy trzysta cztery milimetry. Dach standardowy to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt milimetrów, a wysoki to dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem milimetrów. Ja właśnie testuję powiększoną odmianę, ale tylko jeśli chodzi o długość, bo dach mam standardowy. Powiększone nadwozie to oczywiście i powiększona paka, a na pakę można wejść na dwa sposoby. Albo przez rozsuwane drzwi z boku, albo przez otwieraną klapę z tyłu. W sumie to fachowo nazywają się tylne drzwi, które w moim wypadku są skrzydłowe. I jest to opcja. W standardzie są drzwi otwierane do góry. Chociaż te skrzydłowe drzwi moim zdaniem są słabo rozwiązane, bo najpierw trzeba zamknąć prawą stronę, a dopiero potem lewą. W przeciwnym wypadku można je nieco uszkodzić. Sama paka w powiększonym rozstawie osi ma pięć metrów kwadratowych powierzchni oraz długość dwa przecinek sześć metra. Do tego możemy przewieźć do tysiąca czterystu kilogramów, czyli w teorii ma pakę, która pomieści trzy europalety, takie o wymiarach metr dwadzieścia na osiemdziesiąt, albo dwie te większe europalety typu Euro trzy o wymiarach metr na metr dwadzieścia. To, co moim zdaniem warto domówić albo samemu zrobić, to wykładzinę tej paki, bo w standardzie, jak widzicie, jest goła blacha, która super szybko się rysuje. Oczywiście z podłogi wystają też zaczepy, żeby towar jakoś przymocować. Z tyłu mamy też dedykowane miejsca pod nośnik i narzędzia oraz koło zapasowe, które jest schowane pod podwoziem.
Z przodu transporter furgon albo ma dwa oddzielne fotele, albo jeden oddzielny fotel dla kierowcy i podwójny fotel po prawej. Ja testuję właśnie tą drugą opcję. Kierowca ma naprawdę wygodne miejsce pracy, gdzie łatwo dobrać odpowiednie ustawienie fotela. Zwłaszcza dwa kapitańskie podłokietniki robią robotę i w trasie bardzo się przydają. Fotele dla pasażerów no, są nieco mniej wygodne, bo są dość płaskie i jest nieco wąsko na szerokość. Ale i tak dwie dorosłe osoby powinny tam spokojnie usiąść. Co ciekawe, pod fotelem mamy ogromny i to zamykany na klucz schowek. Jest naprawdę pojemny. Na tym podwójnym miejscu mamy też ukryty dodatkowy stoliczek z trzema miejscami na napoje i miejsce na dokumenty. Zresztą w transporterze schowków czy skrytek mamy naprawdę mnóstwo. W sumie to jak w każdym busie. I jak w każdym busie mamy super twarde plastiki. W tej klasie to norma i w sumie dobrze. Łatwiej czyścić i pewnie trudniej zniszczyć. W ogóle deska rozdzielcza transportera jest do bólu prosta, zwłaszcza w testowanym egzemplarzu. W podstawie, jak widzicie, nie ma przycisków na kierownicy, a ekran do multimediów jest mały i prosty w obsłudze. W sumie to rozumiem, chociaż wielofunkcyjną kierownicę bym jednak doklikał. Tak samo jak i tempomat, którego mi mocno brakowało. Transporter to raczej auto, które będzie robiło trasy, a na takich tempomat to dość duże ułatwienie i poprawa komfortu. Transporter ma też klasyczne zegary, znane z innych modeli Volkswagena od lat. Są proste, ładne i czytelne. Niestety, podczas mojego testu się popsuły. Początkowo miałem taki objaw, że cały czas migało podświetlenie przy odpuszczeniu gazy, co w dzień było wręcz niezauważalne, ale w nocy było dużo gorzej. Po kilku dniach niestety padło całkowicie i prosiło, abym pojechał na serwis. Kolejnego dnia jak odpaliłem, to wszystko zniknęło, ale miganie nie ustąpiło. No cóż, mam nadzieję, że to pojedynczy przypadek. Pora więc zajrzeć pod maskę. Transporter może pracować tylko z dieslem dwa zero T D I o trzech mocach: sto dziesięć, sto pięćdziesiąt albo sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Tak samo jak możemy mieć trzy warianty skrzyni biegów. Mamy pięcio- lub sześciobiegowy manual oraz siedmiostopniowy automat. Pięciobiegowy manual występuje tylko z najsłabszym, studziesięciokonnym dieslem. Dodatkowo dwa najmocniejsze warianty mogą mieć w opcji napęd na wszystkie koła four motion. Ja do testu wybrałem moim zdaniem najbardziej optymalny wariant, czyli sto pięćdziesiąt koni z manualem o sześciu przełożeniach i napędem na przód. Sam silnik pracuje dość głośno i co gorsza jest bardzo mocno słyszalny w kabinie, a w szczególności świst turbiny. Poważnie, ma się czasem wrażenie, jakby turbo było zamontowane gdzieś w kabinie, no tak głośno świszczy.
Ale to chyba jedyna wada, czy raczej dyskomfort jazdy transporterem z tym silnikiem. Po pierwsze, transporter ma świetną reakcję na gaz. No coś, czego dawno w Wago nie odczułem, bo jeździłem prawie zawsze ze skrzyniami automatycznymi. Tutaj wklepujemy gaz i momentalnie od razu auto jedzie. I tak powinno być. I co jeszcze ważniejsze, auto jest bardzo żwawe. Zwłaszcza jak transporter nie jest załadowany. To auto wręcz fruwa. Od zera do stu czas przyspieszenia zmierzony przeze mnie to jedenaście przecinek jeden sekundy. Pewnie gdybym się postarał bardziej, to zszedłbym spokojnie poniżej jedenastu sekund, a może i nawet dobił do dziesięciu i pół sekundy. Skrzynia jest dość krótka i żeby osiągnąć stówkę, to potrzebujemy trzech biegów. W sumie tak jak widzieliście, czwórkę byśmy też już wbijali tuż po osiągnięciu stówki. Ale takie zestopniowanie przekłada się na świetne spalanie. W mieście na pusto nie przekraczałem nigdy ośmiu litrów, a ze świateł zawsze chciałem być pierwszy. Jak się postarałem, to miałem siedem, a nawet czasem sześć i pół litra. Nieźle, co? Na trasie przy stu czterdziestu auto pali od ośmiu do ośmiu i pół litrów. A przy dziewięćdziesięciu około pięciu litrów. Świetnie. Oczywiście im więcej zapakujemy, tym więcej auto będzie paliło. Średnio to tak na każde pięćset kilogramów więcej masy przypada jakieś półtora litra większe spalanie. Uczciwe wyniki. W ogóle transportera się bardzo przyjemnie prowadzi. Jest zaskakująco komfortowy i przy tym sztywny jednocześnie. Prawie jak osobowe auto z waga. Poważnie, jest bardzo przyjemnie. Zresztą, tak jak mówiłem wcześniej, jazda transporterem jest przyjemna. W ogóle jedyny minus to dość duży hałas. Ja w ogóle lubię prowadzić busy, bo mamy taką świetną widoczność i takie poczucie, że jesteśmy więksi i przez to możemy nieco więcej. Niestety, ale to też często widać w przypadku busiarzy, którzy jeżdżą po naszych drogach, ale to nie jest miejsce na takie rozmowy. Porozmawiajmy więc o pieniądzach. Cennik Volkswagena Transportera otwiera odmiana Furgon, czyli taka jak testowana, ale z krótkim rozstawem osi i najsłabszym wariantem dwa zero T D I o mocy stu dziesięciu koni, który współpracuje tylko z pięciobiegowym manualem. Cena za taki zestaw to sto tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych, ale netto. Brutto to sto dwadzieścia trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem złotych. Testowany wariant, czyli stupięćdziesięciokonna odmiana i przedłużona, to koszt stu jedenastu tysięcy dwustu siedemdziesięciu złotych netto, czyli sto trzydzieści sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa złote. Testowany egzemplarz był o tysiąc siedemdziesiąt złotych droższy, bo miał dokupione tylne drzwi skrzydłowe bez okien. I to wszystko. Volkswagen Transporter to wciąż bardzo dobre auto do pracy. Nie wiem, czy najnowsza generacja sześć kropka jeden osiągnie status takiej legendy jak T cztery czy poprzednie generacje, ale wszystko na to wskazuje. Tu większość elementów jest prostych i nieprzekombinowanych, a w tym biznesie to jest bardzo ważne.